Cześć, witajcie! No i przyszedł czas na ostatni już zestaw z najnowszej marcowej fali Speed Championsów na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. No będzie to dwupak, jego numer katalogowy to siedem sześć dziewięć dwa dwa. No i zawiera on dwa modele marki B M W. Mamy tutaj B M W M cztery G T trzy oraz B M W M Hybrid V osiem. Zawiera on sześćset siedemdziesiąt sześć elementów, no i jego cena katalogowa to dwieście czterdzieści złotych bez grosza. Zrobimy sobie jeszcze takie szybkie podsumowanie całej tej marcowej fali, ale to pod koniec tego filmu. No a teraz bez zbędnego przedłużania przechodzimy do recenzji. No a recenzję zaczniemy sobie od omówienia obu instrukcji z tego zestawu. Z pierwszej złożymy B M W M cztery G T trzy. No i jak widzicie, tutaj z tyłu mamy jeszcze takie, taką reklamę. No i w tej instrukcji nie ma nic specjalnego, mamy po prostu kroki budowy. No i z właśnie niej złożymy to B M W z czterech worków. Następne składa się już z tylko trzech. Oczywiście na obu instrukcjach jest ten taki nieciekawy render. Napiszcie, czy podoba Wam się ta zmiana. No i tutaj mamy już trochę inną reklamę na końcu oraz klasyczny spis elementów, y, wszystkich, które są zawarte w zestawie. Y, jest on dość spory, no bo jak widzicie mam tutaj aż dwa, y, samochody. No i mamy tutaj również reklamówkę innych zestawów. Wszystkie już te zestawy są na kanale, a więc jeżeli interesuje Was chociażby ten McLaren albo Audi czy Mustang, no to wpadajcie na kanał, no i możecie te recenzje wszystkie zobaczyć. Dobra, no to taki szybki look na instrukcję już mamy załatwiony i przechodzimy do omówienia najpierw B M W M cztery G T trzy, no a później B M W M Hybrid V osiem. Ale zanim przejdziemy do samego omówienia M cztery, no to muszę wspomnieć o takiej dość nieciekawej rzeczy, która przydarzyła mi się podczas budowy tego zestawu, albowiem listek z naklejkami był źle docięty, przez co nie chciały się one odrywać, no i trzeba było je naciąć nożykiem, no i wtedy schodziły już łatwiej, no ale i tak jest to dość, dość duży błąd, no i Lego nie powinno robić takich wtop, bo w drugim B M W już było wszystko git, no ale tutaj był jakiś błąd, więc jak macie coś takiego, że nie możecie oderwać naklejki, to po prostu weźcie nożyk, natnijcie sobie je ze wszystkich stron, no i wtedy próbujcie je delikatnie podważyć. Dobra, ale przechodzimy już do samego omówienia tego modelu. Jak widzicie, z przodu mamy dość ładnie zrobiony grill, mamy żółte światła, tutaj jakieś mniejsze światła, taki oto, y, rozdzielacz tutaj powietrza z przodu, y, no i u góry dość sporo naklejek. W ogóle ten model ma naklejek masę, ale przez to one tworzą takie fajne bardzo malowanie. Y, no ale dobra, z boku mamy taki, taką końcówkę rury wydechowej, tutaj jakieś dalej, dalsze przejście.
No i jak widzicie, numer, jakieś tutaj napisy B M W M cztery G T trzy. No i tutaj dalej te malowanie przechodzi sobie na bok. Tutaj mamy znowu te nowe koła. No i z tyłu taki oto malutki, maluśki nadruk ze znaczkiem, następne światła. Tutaj dość spory dyfuzor, ogromny spoiler, na którym również mamy napis M Motorsport oraz u góry antenka wraz z tym malowaniem mamy tu, jak widzicie, dużo takich dużych naklejek. Na szybce niestety też naklejka, a właśnie te naklejki są dość trudne do naklejania. No i dobra, zajrzyjmy sobie do środka, a w środku duża klatka bezpieczeństwa, tutaj jakieś orurowanie, no i taka kierownica zrobiona z odwróconego pada. Dobra, chyba to wszystko, jeżeli chodzi o M cztery. Zaraz przechodzimy do M Hybrid, no i do naszego tutaj podsumowania całej tej marcowej fali. No i przechodzimy do B M W M Hybrid V osiem. Może na początek pokażę Wam te nowe koła, a są one zrobione tak jak poprzednie, czyli mamy tutaj oponę y, razem z felgą, no ale one są po prostu trochę szersze i mają taki oto właśnie y, środeczek. Dobra, y, wepnę je z powrotem, jak widzicie, wystają trochę one za obrys tego błotnika, ze wcześniejszymi tak nie było. Dobra, zacznijmy tak standardowo od przodu. Mamy tutaj bardzo ładnie wykrojony ten przedni grill. Światła niestety to naklejki, ale no nie są to jakieś super wymagające naklejki, więc myślę, że każdy je w miarę prosto naklei. U góry niestety mamy takie oto malowanie, które trochę wygląda średnio, ponieważ jest ono na kilku elementach. No i przez to się tak niefajne, mamy tutaj takie pomiędzy tymi naklejkami szpary. Dobra, dalej oczywiście jakieś tutaj loga, mamy tutaj wloty powietrza oraz właśnie następne naklejki. No i tutaj mamy właśnie bok, na boku również takie naklejki na takich krzywiznach, mamy tutaj jakiś numer, mamy tutaj znowu napis M Motorsport, no i tutaj taki duży, taka duża płetwa na tyle oraz te identyczne koła jak z przodu, błotnik, tutaj również jakieś prawdopodobnie wloty powietrza, no i ten potężny spoiler, który zwieńcza cały ten samochód. Tutaj mamy identyczną naklejkę jak na spoilerze tamtego B M W, no i światła też niestety również to są naklejki, ale no też nie są jakieś takie super ciężkie do naklejenia. Tutaj taki dyfuzor, tu jeszcze jakieś wloty powietrza prawdopodobnie. No i z drugiej strony analogicznie tak samo wygląda ten bok, tylko że mam po prostu inne, inną paletę kolorystyczną. Jak widzicie, mam tutaj różne elementy po wpinane. Dobra, no to chyba tyle. Jeszcze zajrzyjmy do środka. No i niestety muszę odnotować tutaj duży, duży, y, dużą, duży minus, ponieważ ten element, ten cały tutaj, nie, nie ten, który mamy M Motorsport, tylko ten tutaj właśnie na tej ramce, to jest taka naklejka. Jak widzicie, ona trochę lekko tak prześwituje, odbija się na tej szybce, tak samo jak ta mała i tutaj ten niebieski element. No, no po prostu bardzo dziwne, że Lego zrobiło nam takie naklejki, bo ono jest to dość ciężkie do naklejenia i też wygląda to później dość dziwnie, bo szczególnie ta, która tak prześwituje trochę ta szybka pod nią, więc no tak to zrobili, ale zdecydowanie jest to na minus. No i w kokpicie wypnę może figurkę, do której przejdziemy sobie zaraz. No i standardowo również element pada, tylko teraz takiej już poprawnej, poprawnym ustawieniu. Dobra, o, jeżeli chodzi o M o Hybrid V osiem, no to wszystko. No i nie mam tutaj za bardzo do czego się przyczepić, oprócz do tej szybki, no ale można to jakoś przeboleć i jeżeli sobie na przykład podważycie czymś tą naklejkę i będziecie delikatnie ją przyklejać, to zrobicie to w miarę spoko. No i chyba nie wygląda to jakoś źle. Jedyne co to to, że przycisnęła się do tej szybki i po prostu trochę prześwituje. Dobra, przechodzimy sobie teraz do jeszcze szybkiego omówienia figurek oraz do tego już zapowiadanego podsumowania. A figurki wyglądają prawie że identycznie, ponieważ mamy tutaj takie same kombinezony, tylko w innych kolorach. Mamy tutaj niebieski kombinezon oraz czerwony kombinezon. Jak widzicie, z tyłu są one identyczne. Jedna figurka dostaje klucz oraz mamy tutaj dwa, dwie wymienne fryzury, jak nie chcemy zakładać im tych kasków. Dobra, nie ma tutaj co się za bardzo rozwodzić. Nie ma tutaj żadnych alternatywnych buziek, ani niczego takiego. Co ciekawe, mamy tutaj jedną nóżkę czarną, a drugą koloru kombinezonu, ale to chyba, jeżeli chodzi o figurki, na tyle. No i przechodzimy do podsumowania całej tej marcowej fali. No i jak widzicie, zgromadziłem tutaj wszystkie pięć modeli. Zdecydowanie polecam Wam każdy z nich. Nie ma tutaj modelu, który by jakoś odstawał od reszty. Najmniej podoba mi się chyba Audi, zaś najbardziej chyba Mustang, bo nie ma w nim tak dużo naklejek. Formuła naprawdę mnie zaskoczyła. No i B M W są też równie bardzo ładnie zrobione. No i dzięki tym naklejkom wyglądają bardzo fajnie. Mają te fajne malowania. Dobra, jedyne czego mi tutaj brakuje to jakiegoś klasyczka, ponieważ dawno takiego modelu nie mieliśmy, ale ma się to zmienić jeszcze w tym roku, ponieważ dostaniemy Ferrari F czterdzieści właśnie w ośmiostudowej szerokości. Dobra, chyba nie ma tutaj co przeciągać. Dzięki Wam za wszystkie zostawione lajki oraz suby pod moimi recenzjami z tego mini maratonu. Dziękuję Wam również za aktywność. No i zapraszam Was na inne recenzje na moim kanale. Myślę, że też dużo się jeszcze będzie pojawiało. No i trzymajcie się i cześć!